Hej, a robiliśmy to w ziemi. Tak? Tak?
Pięknie!
Tak? Tak? Super, i teraz uważaj. Hej, no przestawiamy. Dobrze. Idziemy, no ale... <laughs> Ale nie! Nie gryziemy, kurwa. Idziemy do przodu. Dalej. Tu. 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 Pięknie. Super koń.
Mi się wydaje, że on chciał złapać za wodze po prostu, wiesz?
Super koń. Albo za moją nogę. No super koń. Super koń. Pięknie. Chodź, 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 chodź. Jaki jestem głupek. Pięknie. No zobacz, jak pięknie skręcasz. Drugą, hej. Tu idziemy. Misiu, tu idziemy. No pięknie. No proszę, jak jestem mądry, normalnie, kurde. Medal dostanę chyba. Tak, dostanę medal z marchewki. No ojej, co tam mamy? A gdzie pan się wybiera, proszę pana? No, gdzie pan się wybiera, proszę pana? Gdzie pan się wybiera? Tak. Dobrze. O, ale butów mi nie zjadaj, głupku. Nie. Tego nie wolno. Tak. Pięknie. No chodź, chodź, chodź. Hej. Tak. Ojej, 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 ja będę kłusował na poranę. Ale nie wiem gdzie, ale idę. Ojej. O. Normalnie jestem, kurna, hiszpański koń. Chodź. Nie, nie gryziemy. Tak, Andaluzja na luzie. O! Dobra. Hola, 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 hola. Hola, gdzie? Dobrze. Dobrze. O, ho, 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 ho. I gdzie wpadniesz, baranie? I gdzie wpadniesz, baranie? Gdzie wpadniesz? No. Tak. Widzisz? Ojej. No straszne rzeczy. Straszne rzeczy się dzieją. Wymagają od konia jakichś w ogóle nie wiadomo czego.
No, powiedz. Zawsze było wolno i luźno. A teraz nagle, kurde, wleźli na grzbiet i każą pracować.
Co powiesz, Tomek, która to jazda?
Nie.
Co to za koń?
To jest druga jazda tego konia na luzie. Pod jeźdźcem. Raz był tylko Nie kręcimy się jak główienko w przerębelku. O, pięknie. Trzecie wsiadanie, ale druga jazda pod jeźdźcem. Och, jak pięknie. Och, jak pięknie. Co? Zobacz, Jasio leży. Jasiek leży. Chodź zjemy Jaśka. Hej. Chodź zjemy Jaśka, zobacz. No chodź zjemy Jaśka, chodź. Chodź zjemy Jaśka, zobacz. Jak. Nie. Leży Jasiek, leży. O, zaczepisz go nóżką? Trafisz go w jajeczka nóżką? Zobacz, co to jest? Jasio, ojej. Jasio, zobacz. Co to takiego? O rany. Od razu spojrzę. Klimek, co to takiego? Co to jest? Ty zobacz. No straszne rzeczy jakieś, nie gryziemy mnie. No dobrze. <laughs> No fajnie. Super. Super. To idziemy? Dobra. Bardzo badamy temat, Jasia.
Badana.